Jesteśmy w Operze Leśnej, jest to mega wyjątkowe miejsce. Bardzo się cieszę, że mam okazję wystąpić tutaj na Sopot Classic już za godzinę.
Czuję się bardzo poruszony, bo mam okazję i przyjemność być po raz drugi na tym wyjątkowym festiwalu NDI Sopot Classic, w tym wyjątkowym miejscu.
To też jest bardzo dobra, ciekawa forma poznania innej kultury.
Z tym, że wtedy to był koncert hiszpański, dzisiaj mamy koncert latynoamerykański. Ja myślę, że ta muzyka i latynoamerykańska, która ma korzenie też i hiszpańskie, ona jest dość odmienna, ona jest pełna różnych kolorytów, ona jest wielobarwna, słyszymy bardzo wiele różnych instrumentów.
Użyjemy instrumenty typowe dla muzyki tradycjonalnej. Niektóre znane, jak na przykład marakasy, kongi, guiro, ale jeden mniej znany to jest gitara tres. Gitara tradycjonalna, która używa się w gatunku son, co daje temu przedstawieniu oryginalny urok.
Gitara w moim życiu znalazła się całkowicie przypadkowo. Kiedy miałem 9-10 lat, to nie miałem zupełnie co robić w wakacje. Mój tata spotkał swojego dawnego przyjaciela w jakimś losowym sklepie. On okazał się być nauczycielem gitary, no a reszta no to już historia.
Oye, Pepe. Oye, llegó el manicero. Está gritando, ¡Maní!
The whole audience, more than 4,000 people, went to see our performance in the opening festival here in Sopot. It's my first time and I hope to be back really soon because I just fall in love with this amazing city, this amazing festival and the whole public here.